Cześć, witajcie, jestem Mars, a dzisiaj pogramy sobie Fallout Shelter. Na, na początku pewnie widzicie, że się tutaj trochę powiększyła nasza baza. No ale coś się zepsuło i po prostu nie mogłem dalej nagrywać. Po prostu, i tamten film po prostu skasuję, bo nic ciekawego się nie stało. Oprócz, no oprócz tego, że stwory zaatakowały y, dwa razy naszą, naszą bazę. Najpierw tutaj, a potem tu. Mamy tutaj no, dziecko. Wysłałem yy, naszego, wysłałem Kennetha na wyprawę. Nic nie przyniósł jeszcze, ale może przyniesie coś. No a tutaj no powrócił powrócił z wyprawy. Tu, y, pamiętacie pewnie, że wysłałem go w tamtym odcinku. Yy, był prawie martwy, yy, ale za to zdobył kurt, yy, tutaj kurt, kurtkę laboratoryjną. Znaczy kurtkę, jakby wiecie. Yy, no i po prostu zbudowałem to jakby, nie wiem, miejsce, gdzie po prostu tworzę lekarstwa, okej. No. No i teraz właśnie dlatego ma pełne życie, więc super. Anulowałem zadanie, żeby zdobyć, żeby sprzedać jedną broń lub ubranie, no bo na początku ja bym tego nie zrobił. Dobra. Może mam trochę ubrań, ale no wiecie. Nie chcę. O, dobra, mam zadanie już. Nie chcę na razie sprzedawać, no bo przyda się wszystko, dobra. Tutaj masz trochę zbroję. Dobra, otwieram skrzynkę. Mm, no dobra, może się przyda. pięćset kasy. Mm, super. Aparat, fantastycznie. O! Uhuhuhu. No to powiem wam, że mm, bardzo niezła postać.
Ale kozacko. W końcu mamy broń jakąś, ale kozacko, dobra. dziesięć, o Boże. Uhuhu, osiem trzynaście. Heavy Battle. Ale kozacko, no. Dobra. Pamiętam, że kiedyś tam na innym tablecie grałem, też miałem legendarną postać. Ta legendarna postać miała taką mega broń. Ona tam miała piętnaście siedemnaście, czy tam szesnaście siedemnaście obrażeń. Ale była po prostu mega. Była nawet lepsza od bazuki, która zadawała dziewiętnaście dwadzieścia. Wiem, że to jakby takie nierealne, no bo jak to możliwe? No ale ważne, że była czadowa. No. Dobra. O, mam tutaj laboratorium, w którym mogę robić takie coś naprzeciw radioaktywności, no. Przyda się. Mm. Dobra, chwilę, jakie mam teraz zadania? Hmm. Sprzedaj jedną <laughs> broń. A, właśnie. Dla jednej postaci ten broń, więc teraz tak, zabieramy i dajemy. A, zadanie zrobione. Odbieram i skrzynkę? Nie. sto jedzenia. I dostanę w zamian pięćdziesiąt kasy. Super. osiem na dziesięć miejsca. Hm. A co mi tak zabiera dużo miejsca? Tak. Te przedmioty. Dobra. Może bym dał tutaj. Mm. Bronię, dobra. Hmm. Dobra. Ale okej, dobra. Nie no. Wcześniej w tamten odcinek nazwałem Niezły Początek. Może to źle powiedziane, ponieważ no miałem pecha, bo nie mogłem zraszować kilka razy pokoju. Ym, nie zdobyłem w ogóle broni. Ten Kyle prawie zmarł. Ale za to mamy tego pana mister Handy, więc wiecie.
I też dostaliśmy fajne ubranie, no Survivor Armor. Niezłe jest, no dobra, może nie jest tak fajne jak yy, Heavy Battle Armor, ale też fajne. Lepiej, lepiej, żeby było, było ubranie niż nie było. Znaczy niby dobrze by było, gdyby miał ciągle te ubranie, ten nasz kolega, ale no bo wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że, że nie, że na przykład będzie pożar, bo sam może y, wywołać się pożar ten, albo albo żeby po, potwory po prostu wyszły z podłogi. Ale nie, ja po prostu bieram na tych tam, gdzie akurat chcę zraszować. Jak chcę zraszować ten pokój, to dam im te ubranie i raszuję potem. No. Więc tak, już yy, możliwe będą misje. czterdziesty czwarty poziom on ma. O Jezus. Ej, ale to najwyższy poziom, jaki kiedyś widziałem. No to nieźle, dobra, mamy tutaj kalab, ka, karabin, tak. Karabin. Bardzo fajny, no osiem trzynaście, no. To chyba taki już legendarny coś, myślę. A w ogóle zdejemy na chwilę, albo nie, dobra. No to na pewno jest legendarne ub-, y, ubranie. Ale broń też legendarna. Raczej może i to logiczne, że jak jest legendarna postać, legendarne ubranie, to też legendarna broń, ale no jak mówiłem wam, że na tablecie kiedyś grałem, no niestety ten tablet się zepsuł, ale dobra, nieważne. Na tamtym tablecie jak grałem, mm, to wtedy miałem też legendarną postać z legendarnym ubraniem innym. Yy, I miała też bardzo fajną broń, ale ona była rzadka. Niebieska, czyli po prostu to jest rzadkie. A zielone to takie, wiecie, pospolite. No. Więc, no, powiem, że bardzo fajnie. No, może i nie bardzo, ale nie jest źle. No. Cztery kasy zdobył nasz kolega. Dobra, tego nawet nie patrzę, ale dobrze jest.
Nowy poziom, kasa jest. Więc sprzedaj jedną broń lub ubranie. No nie wierzę, no. Dobra. Może byśmy powiększyli naszą tutaj yy, gromadkę. Dobra. Mm. Dobra. No. Chcę po prostu powiększyć naszą mm, gromadkę. A i w ogóle, co się dowiedziałem. E, ist istnieje takie zwierzę, dzięki któremu po prostu jak damy komuś, nie wiem czy jemu czy jej, ale po prostu jak damy komuś, e, mieszkańcowi, to może być nawet dwójka dzieci, a nawet trójka. Więc bardzo ciekawie. No. Na razie dobrze jest, nie ma deficytu. O. No to za kilka godzin będziemy mieli dziecko, bo z tego co pamiętam, chyba jak już jest y, ta kobieta w ciąży, to wtedy, czy w tej grze, co logiczne, to chyba trzy lub cztery godziny trzeba czekać. Nie pamiętam dokładnie, ale zaraz się dowiemy. A nie, tutaj chyba. Status? Nie. Nie, gdzieś ja to widziałem. Nie, na serio. Hmm. No. Szczęście osiemdziesiąt jeden procent, bardzo dobrze. Plus dziewięć procent wydajności, plus dziewięć procent tych surowców, no. Wody, jedzenia, energii, a to... A może po prostu szybciej się robią te rzeczy. Hm. Nie wiem.
Kurczę, przecież to było. Mm, no nie wiem. Nie mam pojęcia. No, dobra, nieważne. Nie no, jakieś trzy cztery godziny i już będzie dziecko. I tak zawsze się przyda większa grupa. Większa grupa. No. Nie no, jak będę miał już osiemnastu mieszkańców, to wtedy będę miał możliwość wypraw. O, super. Może ci dam kogoś do pomocy. No dobra. Dobra, nie było tematu. Dobra, wracaj do domu. Znaczy do pracy. O Jezu. Przepraszam. No. Wszystko fajnie i w ogóle, no ale dajcie mi jakąś broń jeszcze. Dobra, mamy tego kolegę. Fajnie, bardzo się cieszę. Ale ja chcieć broń. Nie no, bardzo ciekawy pies ogólnie. Plus pięćdziesiąt osiem procent szczęścia daje, no. Spoko, no ale gdybym miał kogoś innego, kto naprawdę by się przydał na wyprawy albo coś. Dobra. O Jezus, przepraszam, serio. Hmm. Nie no, na, na pewno gdzieś tutaj było napisane, że trzeba, że co, że za cztery czy tam trzy godziny już będzie ten nowe dziecko. No ale dobra.
Nieważne. Ale tutaj na pewno jest napisane, kiedy już będzie dorosła. Tak, dwie godziny i trzydzieści dwie minuty. No, no, o, jeszcze raz tylko odbiorę jedzenie. I będzie pięćdziesiąt kasy. Mam nadzieję, że będzie zadanie, w którym będę mógł zdobyć skrzynkę. A z tej skrzynki dostanę w końcu jakąś broń fajną. Albo po prostu broń, tylko że nie, nie była taka, która zadaje zero, od zera do jeden obrażeń. Bo takiej broni to... To ja dziękuję za taką broń. To ja już wolę gołymi rękami walczyć. Dobra. Powiększamy pokój. Magazyn. Tak, ale teraz muszę kogoś dać, bo tam szczury po prostu będą. Dobra, jest ktoś, kto się do niczego nie nadaje. Mm, ty. Jeffrey Jenkins. Pamiętam, że miałem kogoś, kto się nazywał Jenkins. Chyba to był Zachary. No ale dobra, nieważne. Teraz tak. No. Dałem tutaj postać do magazynu tylko po to, aby... O, patrzcie, nie no. Teraz mam siedem na dwadzieścia miejsca. Wcześniej miałem dziesięć miejsca, no więc wiecie. Dobra, może lepiej powiększę tutaj generator. A to ciekawe, to jest skrzynka mister Handy, pudełko. Tym, też jak na początku ogólnie grałem, to nie było go. Chyba że po prostu... Do... Oj.
No. Zgaś jeden ogień. Spoko. Da się zrobić. Ten ogień. Super. Co jest? No nie. Co to ma być? No osiągnięcie. No jak to jest takie potrzebne, to nie ma. Pożar poproszę. No a to nie, przepraszam bardzo, to nie jest pożar. <laughs> Co to było? A dobra, tak dadzą sobie radę, więc... No nie, to po prostu <laughs> śmieszne jest. Dobra. Spróbujmy kolejny raz. Ale pożar poproszę. Pożar. To nie jest pożar. A dobra, w ogóle po co go tutaj daję? O Jezu. Ale zrobiło mu się smutno, nie wiem czemu. Przed chwilą widziałem, tam czerwone kropki były. Dobra, ja, ja po prostu... mister Handy idzie tutaj. Gdyby był pożar, to nie chcę, aby on spłonął, aby się zepsuł. Bo ich tam będę mógł uleczyć. Dobra, mam dopiero trzy stimpaki, ale wiecie. Mogę więc więcej, a tutaj... Tego mister Handy'ego... Czy będę miał ciebie więcej? Nie wiem. Więc... Wolę nie ryzykować. <clears throat> Pożar. Sukces. Okej. Pożar poproszę. No. To nie jest pożar.
Dobra. Oj, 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 oj. Nie weseli są. Raczej tylko ona. I on. Oj. Spada jej szczęście. Zadowolenie jej spada. Uff, chyba będę musiał uratować psem. O, dlaczego ty jesteś smutna? Ej, no. No, już jest szczęśliwa, bardzo dobrze. Ej, ale teraz... Tu ona jest smutna bez tego psa. Ej, weź ty bądź szczęśliwa. Podwyższy ci się zadowolenie? Proszę. Bo naprawdę, dobra, ten pies jest fajny i w ogóle, no ale no. Dobra. Jednak nie mogę, kurczę, gasić pożarów na życzenie. W sensie kiedy chcę, bo... Poprzednio... <laughs> Nie, no dobra, po prostu... Gdy chcę pożar, to oczywiście jest idealnie, wszystko działa i w ogóle, ale jak już to po prostu te potwory wychodzą. Ale jak po, ale pożaru to nie ma. Dobra, za to nowy poziom jest, piąty. A. No nie, no ty też nie będziesz mi nic zbierał. Jeden z najpechowszych po prostu... Jeden z naj-, najpechowszych krypt. No dobra. Jest mister Handy. Jest tutaj nasz ziomek. I są naprawdę bardzo fajni. No ale... Oprócz tego to... Oprócz tego to nie mamy żadnej broni. A wcześniej to miałem dużo broni, takich byle jakich, ale było. Albo nawet czasem miałem na początku od razu legendarną broń. Na, na razie była jedyna, ale na początku od razu. Ale, ale po, po jakimś dłuższym czasie dostałem lepszą broń. Nie wiem.
Dobra, mm, to myślę, że dzisiaj już będzie na koniec. E, już koniec w tym odcinku będzie. Mm, Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, mm, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Napiszcie w komentarzu, co bym miał tutaj zrobić. No. No i żegnam się. Cześć.